<clears throat> Cześć, witam wszystkich. No, dzisiaj na wodę nie po wędkowanie, tylko chorobcia jasna, ściągnięcie łódki, bo no, do 1 maja nie mogę z łódeczki łapać. A zobaczcie, tu jest fajne to miejsce, co mówiłem, żeby zrobić zawodowanie. Będzie widoczne. A zobaczę. Tam przy tej niebieskiej łódce jest miejsce, że można podpłynąć, podjechać, ale no trzeba to zagospodarować. A tutaj łódeczki cumujemy. Zobaczcie, jaka <coughs> piękna pogoda, tafla. Kurna, w sezonie nie spotkałem się z taką, żebym popływać na jeziorze. <coughs> Aż kurna serce się kraja, że nie mogę z łódki wędkować. Chociaż za okoniem poszukać go. Stanąć gdzieś na białą rybkę. Piękny dzień, kurna, wolny, a tu nic. Nic. Przyspieszamy. I płyniemy na drugą stronę, bo tylko tam mam możliwość zwodowania, tak, łódeczki. Czyli potrzebuję dwóch osób minimum, kierowcy i mnie. Bo mnie tu wysadził Jacek, a sam popłynął na drugą, pojechał na drugą stronę jeziora, bo tam jeszcze kawałek został takiej przestrzeni, gdzie jako tako można łódeczkę zwodować. No nic, to jeszcze jedno trzeba ściągnąć do domciu. Wędkarstwu heja.